Publikacja jest taka, że jesteśmy na centralnym ze Szczejpi. Tutaj jest Szczejpi. Jestem ja. Czekamy na autobus, który nas zawiezie albo do Nicei, albo do DG, to jeszcze zobaczymy. Ale tak, tutaj mamy o Szczejpiego. Szczejpi, pomachaj. To jeszcze raz. O, Szczejpi macha, zajebiście. I tego, no, i tam mamy, o, Menela, jakieś tam idzie. I w ogóle to jest dworzec centralny w Warszawie, tam jest jakaś typiara. I tak jak mówiłem, jest super, bo to jest dworzec centralny w Warszawie. Mam jeszcze trochę krupniku. I tego, no. W ogóle też nie kumam, dlaczego to się nazywa tak jak zupa. Trochę jest Sprite'a. Czyp jest trochę zakrwawiony, bo dostał wpierdol, ale to i tak nie zmienia faktu tego, że dojebaliśmy temu typowi, co się rzucał. I tego, no. I jest w ogóle fajnie. Tylko Szczejpi śpi tak trochę, zresztą jak widać. Szczejpi, machaj. Pokaż, jak machasz. O, to zajebiście, no. I pozdrawiam wszystkich internautów. Okej, to są pozdrowienia dla wszystkich internautów od wszystkich.